Dosyłacz Staba i Turbo. Chyba jeszcze nie ma wszystkich ulepszeń polowych Karolek. Zobaczmy na odznaki biegłości. Ta brak. Żałosny zasięg widzenia, jak to w I S ie szóstym, jak to w większości H T ków ruskich. Patrzmy, co będzie pan Karol robił. Bo po wyniku... No będzie dziwna to bitwa prawdopodobnie. Patrząc na wynik, który wykręcił. No, na początek na lewą stronę. Dosyć bezpiecznie. Ja najczęściej jadę na mida i dostaję cęgi, ale próbuję zdjąć artę albo jakiegoś lighta, tudzież buraskę w tej bitwie. No i czekamy. Widzieliśmy artę, skąd strzeliła, więc będziemy się mo- może bronić przed artą. Zobaczymy. Karol czeka. Powolutku. trzydzieści siedem pestek na isie szóstym. Wystarczająco, żeby zrobić epicką bitwę. Mamy pierwszą pestkę. Lorkę. Lorka spadła na, na salwę. Wiecie, co jest komiczne? My mamy, e, tutaj sojusznicy mają tylko jedną buraskę, przeciwnicy mają trzy buraski. Trzy dobrze użyte buraski rozwalą tą mapę w drobny mak. Chodzi mi o spoty. Ale jak widać na razie, na razie nie widać, żeby nasi dostawali. Tygrys dostał coś. Arta zniszczona. Że to zdziwiłem się, że Karol nie patrzył tam na skopie wręcz, bo widać było, że po lewej stronie jest ta arta. No i zobaczmy, co Karol, Karol, Karol robi. Przy tylu T D kach, przy takiej kampie, to, że dostał tylko jedną pestkę, wręcz dziwne.
Tutaj celowanie w Buraskę, ładna pestka. A działo I S A sześć jest fajne, aczkolwiek te A P C R-y nie są jakimiś A P C R-ami, które lecą tysiąc pięćset metrów na sekundę. Nie wiem, ile tu jest, tysiąc sto? Nie, dziewięćset osiemdziesiąt osiem. I teraz bardzo odważnie Karol przejeżdża na drugą stronę. Dwie pestki przyjęte. Pierwszy spot przeciwnika. Tutaj podniesienie działa, żeby nie dostać w garnki. Delikatne. No i Karol podjeżdża w krzak. Podjeżdża w krzak. Spotuje na razie siedemset trójkę. I właśnie się dzieje to, o czym mówiłem, że to będzie dziwna bitwa. Już wiecie, co tu się stanie. dwa dwieście spota. dwa siedemset. Jeszcze raz się siedemset trójeczka spotnęła. Spot na Udesa. trzy tysiące przekraczamy. trzy i pół. cztery tysiące przebite. Jeszcze prawdopodobnie na ślepo coś lew dostał po spocie Ka- Karola. Lew się spotuje jeszcze raz. A Karol jeszcze odważniej. Nie wiem, jak mu się udało tutaj przejechać przy całym, całej drużynie przeciwników, bo robiłem wiele razy tak w swoim życiu. N- najczęściej nie udało mi się przejechać. Albo przejeżdżałem na pięć H P i dobijano mnie przy pierwszym lepszym piku na wieżę. Karol, zostało mu czterysta dwadzieścia jeden H P. Tutaj ładnie od lewej strony próbuje spotować. Spotnął Irona. Iron nie zdążył strzelić nawet do niego. Szybki, nieprzycelowany do końca strzał w szpatułkę. I patrzcie, jest sześć czołgów. Karol jedzie dalej do przodu. Jest na strzał od Ferdynanda. Jest na strzał od Wikeja. Jest na strzał od Su. I spotuje kolejne czołgi. On non-stop jeździ na spocie i nikt do niego nie strzelił. siedem tysięcy po spocie. Tutaj ustawianie się za przeciwnik, za wrakiem. Tetrak Karola. Karol ma już siedem tysięcy po spocie, dwa tysiące sześćset damage'u.
Kolejny spot, kolejne wartości po spocie. Przeciwnicy nie umieją go przebić. Teraz S M V przebija go raz. siedem tysięcy dwieście po spocie. No tu niestety się nie udało przebić. Ale zobaczcie, to jest dalej wszystko po Karolu, Karola spocie. osiem tysięcy sto po spocie. osiem tysięcy czterysta. Frag zrobiony na S M V-le. Karol wie, gdzie jest Buraska, bo strzeliła do niego stamtąd. I jeszcze udało mu się strzelić Buraskę. jedenaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt dwa kombajna. osiem tysięcy czterysta dwadzieścia sześć po spocie widać. Doku-, dokładnie ma tego spota. Już wam mówię ile. dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt trzy. dziewięć tysięcy trzysta pięćdziesiąt trzy i trzy tysiące trzysta pięćdziesiąt sześć obrażeń. Karolowi się bitwa marzeń trafiła. Jak piętnaście czy tam trzynaście czołgów go nie przesnajpił, nie zniszczyło na przejeździe? Nie wiem. Próbowałem dziesiątki razy robić takie akcje na Prochorówce i nigdy nie chciało mi się udać. Zdarzyło się tam jakieś siedem tysięcy, nie wiem, W Z pięć A na dyszkach, ale nigdy nie zdarzyło się przy matchmakingu na ósemkach zrobić dziewięć trzysta T D, e, H T-kiem, który jest ślepy, który na początku bitwy podjeżdża pod przeciwnika, gdzie nic nie jest wyspotowane. Znaczy, że dostałby double tracka, co nie jest ciężkie, jeśli Karol nawet H P-ków nie miał, nie miał tracków ulepszonych.